Hej, tutaj Kacperon, a dzisiaj pokażę Wam, jak szybko zdobyć P D w C S G O. Czekajcie chwilę. Okay. Jak jesteśmy już w C S G O, ym, graj lokalnie z botami. Potem bierzemy na wyścig zbrojen. Mapę jaką tam chcecie. Ja osobiście wezmę S T Marts. Graj. I bierzecie na nieszkodliwe boty. Graj. Niech to się nam wszystko załaduje. Ja zrobię cięcie. Dobrze, jak już się nam załaduje, wybieram jaką chcecie drużynę. Ja akurat antyterroryści. Czekamy, aż się zacznie. I jak widzicie, boty nas nie atakują, a za to zbywa się P D. I oczywiście możemy z niej strzelać normalnie. Ja oczywiście wolę z noża, to mi jakoś lepiej. No. Widzicie, normalnie P D zdobywacie. I to jest najłatwiejszy sposób raczej, bo nikt was nie tam. Jak chcecie, żebym nagrał C S a, to oczywiście powiedzcie. No i to by było na tyle w tym odcinku, bo nie mam nic wam do powiedzenia. I oczywiście Euro Truck też jest dla mnie ważne, czy chcecie, żebym nagrał, czy nie, bo to jest bardzo fajny i mogę nagrywać, bo nawet bym dużo odcinków nagrywał, bo no, lubię to w to grać. Ym, I no mogę to nagrywać spokojnie ym, i będzie bardzo dużo z tego odcinków nawet, bo uwielbiam Euro Trucka. Oczywiście wiem, że tam na nagrałem y, z tego, tylko że ym, jak nagrywałem to, to jeszcze nie za bardzo ogarniałem i ten, i no, i, i myślałem, że będzie dobra jakoś, no nie jakoś, tylko tamto, ym, a była niedobra, więc to by było na tyle i siema.